Agnieszka Włodarczyk, gdy została mamą, skupiła się na rodzinie i wstrzymała swoją karierę aktorską. Aktorka jest jednak aktywna w mediach społecznościowych. Kilka dni temu opublikowała wpis o depresji, w sieci zawrzało.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Agnieszka Włodarczyk karierę rozpoczęła, gdy miała zaledwie czternaście lat. To właśnie wtedy dostała angaż w popularnym muzykalu Metro. Następnie pojawiła się w kontrowersyjnym filmie Sara, gdzie wcieliła się w główną bohaterkę. Od tego momentu stała się jedną ze sławniejszych aktorek w kraju i dostawała role w najpopularniejszych produkcjach. Jej talent można było podziwiać w serialach i filmach, takich jak Trzynasty posterunek, Pierwsza miłość, Plebania czy Jab, czyli Ostatnia szara komórka. Artystka może pochwalić się również pięknym wokalem, posłuchaj, o czym publika mogła się przekonać, gdy Włodarczyk wystąpiła w show Jak oni śpiewają. Po sukcesie w programie wydała album i wylansowała kilka hitów. Agnieszka Włodarczyk spełnia się w roli matki. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku spełniła marzenie i została matką. Wraz z partnerem przywitała na świecie synka, któremu dali na imię Milan. Gwiazda postanowiła, że skupi się na macierzyństwie i każdą wolną chwilę poświęca dziecku, przez co nie pojawia się w nowych produkcjach. Teraz najczęściej jest aktywna w mediach społecznościowych. Na Instagramie często publikuje prywatne zdjęcia, chwali się życiem, opisuje codzienność i zabiera głos w ważnych dla niej sprawach. W ostatnim czasie czterdziestodwulatka opublikowała na Instagramie wpis dotyczący depresji, a swoimi słowami wywołała poruszenie. Agnieszka Włodarczyk zabrała głos w sprawie depresji. Artystka często angażuje się w akcje społeczne i zabiera głos w ważnych sprawach. Ostatnio zwróciła uwagę na depresję, która coraz częściej dotyka młodych ludzi, którzy muszą mierzyć się z problemami w samotności. Znacie te piękne konta ze zdjęciami jak z bajki? Dziewczyny ubrane w markowe ciuchy, w pełnym makijażu, zawsze nienagannie wypracowanym. Kadry z najpiękniejszych zakątków świata, a treści pod postami sprzedające rady, jak być szczęśliwym. Myślimy sobie, hmm, ona to ma dobrze. Czyżby? Zaczęła. Agnieszka zwróciła uwagę na to, że wiele osób maskuje swoje problemy i udaje, że wszystko jest w porządku. Często za tym uśmiechem stoi brak poczucia własnej wartości, smutek, samotność czy strach. Często to próba przykrycia różowym pudrem swojej depresji. Znam wiele takich przypadków, a potem płacz, terapię, leki i myśli, jak zakończyć swoje życie. Im gorzej w sercu, tym więcej uśmiechu na zdjęciach i chęci pokazania światu, że jest dobrze. Bo co to będzie, jak okażę słabość? Zostanę odrzucona? Czy naprawdę to takie istotne, żeby przypodobać się wszystkim? Zaapelowała. Włodarczyk próbowała podnieść na duchu internautów, którzy śledzą jej poczynania na Instagramie i zmagają się z chorobą.
Pamiętaj, że w razie problemów i tak nie ma przy tobie tych, na których zdaniu ci zależało. Zostaje garstka ludzi, bardzo mała, a czasem nawet jedna osoba. Szczera i pomocna. Wystarczy, uwierz mi. Nie musisz być zawsze silna i idealna, możesz pozwolić sobie na gorszy dzień czy pół roku. I pamiętaj, że zawsze możesz poprosić o pomoc, podkreśliła. Jej wpis w mig stał się popularny, a duża część publiki skomentowała zamieszczone słowa. Fani dziękowali jej, że poruszyła tak istotny problem. Bardzo mądry i ważny post, Agnieszko. Ja osobiście znam osobę, która ma depresję od lat, a jest cały czas uśmiechnięta i non-stop żartuje, mądre słowa, w końcu ktoś napisał całą prawdę, pisali.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.